Czy tak wygląda świat dla kogoś, kto z zawodowym zacięciem śledzi to, co na świecie się dzieje? Doktor Jacek Bartosiak, Centrum Badań, Centrum Myśli Klubu,
Centrum Analiz Klubu Jagiellońskiego.
Centrum Analiz Klubu Jagiellońskiego jest w naszym studiu. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam.
No to fotografujemy świat w tej chwili. Który z procesów jest najważniejszy?
Strukturalne napięcie, brak równowagi w systemie w ładzie międzynarodowym, który zwiastuje turbulencje, zresztą już odczuwalne.
Strukturalne napięcie, wiemy, opowiadamy o tym, co dzieje się na świecie w końcu nie od dzisiaj, ale ostatnie zdarzenia, bo rozumiem, że jak ktoś mówi geopolityka, interesuje się geopolityką, no to bada puls, bada te ostatnie zdarzenia.
Tak. U nas najbardziej istotnym jest to, co Erdogan robi po tym puczu. To daje pewną miarodajną ocenę jego oceny układu sił. A jego ocena jest najważniejsza w tym kontekście. A druga rzecz jest taka, co się dzieje na Morzu znowu Południowochińskim i w szczególności ostatnia wolta prezydenta Filipin, <clears throat> który wyraźnie dystansuje się od polityki amerykańskiej, co jest szokiem w Waszyngtonie i wręcz nawet ostatnio powiedział, że żeby siły specjalne amerykańskie stacjonujące w południowych Filipinach opuściły ten region.
A dlaczego ta sytuacja na Morzu Południowochińskim ma nas interesować dzisiaj tutaj przy ulicy Zielnej 39?
Tak jak nas Sarajewo musiało interesować.
Bo
Albo rywalizacja w koloniach mocarstw przed I wojną światową. Dlatego, że wszystko jest delikatnym układem naczyń połączonych z równowagi pewnej sił. Przez ostatnie 25 lat był jednobiegunowy świat. Amerykanie decydowali o najważniejszych kwestiach, mogli wręcz rozpoczynać samodzielnie wojny, decydować o tym, kto jest ich wrogiem. Już nie mówiąc o całej kwestii tej struktury ekonomicznej z dolarem, z Bretton Woods, z Bankiem Światowym. To amerykańska marynarka wojenna decydowała o tym, że mamy wolność żeglugi światowej i globalizację, bo ona decyduje, na jakich warunkach się ten handel dokonuje. Zawsze hegemon morski ma taki przywilej. Wcześniej to była marynarka królewska brytyjska. I ten świat właśnie się załamuje, dlatego że Amerykanie słabną, a rywale w kontynentalnej części Eurazji, która jest najważniejszą częścią w ogóle świata, czyli Chiny przede wszystkim, ale Rosja w cieniu Chin, która próbuje rozegrać swoją kartę, zwłaszcza Chiny, wskoczyły do tej wanny z wodą i ona się kołysze, tak? I nie ma tej równowagi w systemie, a wszystkie obszary na pograniczu stref wpływów są poddane ogromnej presji politycznej, tak? Na przykład właśnie Bliski Wschód, co widzimy, co się dzieje.
Ale jeszcze skoncentrujmy się chwilę na Filipińczykach. Jakiego zwrotu dokonali, dlaczego i jaki jest cel w takim razie, skoro pan wymienił to jako coś bardzo istotnego.
No, jeszcze ten zwrot jest ostatecznie dokonany, trudno powiedzieć. No, mamy po prostu prezydenta, który raptem zaczął dystansować się wobec polityki amerykańskiej w regionie, a Filipiny są kluczowe. Bez terytorium Filipin, bez baz na Filipinach, Amerykanie nie są w stanie dokonywać tak zwanej skutecznej projekcji morskiej na akwenie Morza Południowochińskiego. Czyli są wypchnięci z tego morza po prostu. No siłą rzeczy, bo okręty nie mają gdzie bazować, nie mają gdzie uzupełniać paliwa, samoloty nie mają jak latać, muszą latać aż z Guamu, tak? Albo dalej z Okinawy. I to jest, <clears throat> bo z Tajwanu też nie bardzo mogą z powodów politycznych i to jest poważny problem, zważywszy na tak zwaną tyranię dystansu na Pacyfiku, czyli z punktu widzenia operacyjnego utrata Filipin, no dość przypomnieć, panie redaktorze, że przecież Filipiny były tym walorem, który mocarstwo młode amerykańskie po wojnie z Hiszpanią 1898 roku uzyskały po to, żeby stacjonowała tam flota amerykańska azjatycka kontrolująca tak zwaną politykę otwartych drzwi do Chin, po to, żeby Amerykanie uczestniczyli w tym torcie chińskim. I tak samo jest teraz. No, Filipiny są kluczowe, zresztą te bazy były. Filipiny były zależne od Stanów Zjednoczonych przez długi czas.
Ale rozumiem, że te bazy na Filipinach amerykańskie są, to że jeszcze
Znaczy Amerykanie wraz z pivotem ogłoszonym kilka lat temu zaczęli wracać, bo po 89, 90 roku zaczęli opuszczać Filipiny znów. Tak? Uznali, że wystarczą im bazy inne w regionie. No i po tym, jak Chiny no, po prostu są na drodze do przywództwa gospodarczego w świecie i zaczynają kwestionować skuteczność tak zwanej projekcji sił amerykańskiej na morzach przybrzeżnych Azji i Pacyfiku, to Amerykanie zaczęli wracać w ciągu ostatnich 2 lat na Filipiny.
rozpoczął pan wypowiedź od tego, co robi Erdogan. Czy coś nowego w tej polityce tureckiej się pojawiło w ostatnich tygodniach, w ostatnim tygodniu?
Nie śledzę na bieżąco, szczerze mówiąc, Turcji. Poza tym tylko, że obserwuję tę politykę w trójkącie Rosja, Turcja, Stany Zjednoczone i kolejne rozmowy i jak pivotalną, kluczową rolę odgrywa Rosja w tym zakresie i jak Turcy wyraźnie zaczynają prowadzić politykę równej odległości wobec wszystkich. Przypomina mi to niestety trochę, to, znaczy niestety, no z punktu widzenia Turcji pewnie jest to pozytywne. Przypomina mi to politykę Turcji przed II wojną światową.
Tylko przed II wojną światową Turcja nie była ważnym filarem bezpieczeństwa tworzonego przez Stany Zjednoczone, nie była ważnym członkiem NATO.
No właśnie.
Teraz jest kluczowym dla południowej flanki, południowo-wschodniej flanki. W ogóle wyłączenie Turcji z możliwości planowania operacyjnego NATO naprawdę nawet nam ogranicza po pierwsze południowy aspekt dostarczania nam posiłków, a po drugie poszerza tak zwane bąble antydostępowe rosyjskie na Morzu Czarnym i jeszcze bardziej skutecznie eliminuje wpływy amerykańskie w regionie.
Ale czy gdzieś pan słyszał jakąś oficjalną wypowiedź kogoś z NATO zaniepokojonego tym, co dzieje się w Turcji?
A w zakresie sztuki operacyjnej i tak dalej, to oficjalnej nie słyszałem. Natomiast nieoficjalnie wiem, że tak mówią.
I jest tak, że ci analitycy, którzy zajmują się głębokimi procesami w NATO, na przykład wiedzą o tym, że w sztabie NATO ktoś zastanawia się nad tym, co by było, gdyby Turcja przestała być członkiem.
Tak, znaczy nie tyle może co przestała członkiem, ale gdyby jej terytorium nie stanowiłoby w tak zwanej wolnej przestrzeni do używania, albo nie można byłoby linii, szlaków komunikacyjnych przez cieśniny tureckie, tak?
Cały czas trwają negocjacje rosyjsko-amerykańskie na temat tego, co ma zdarzyć się w Syrii. Ostatnio jakieś są informacje na temat tego, że doszło do jakiegoś porozumienia. Jaki to jest typ porozumienia? Co do czego się mocarstwa porozumiały?
To jest po prostu kroczące dogadywanie się, nie ma ostatecznego porozumienia, tylko próba właśnie złapania równowagi. Woda w wannie się kołysze, a Rosjanie z Amerykanami próbują uspokoić tą wodę, oczywiście tak, żeby stanęła na takiej wysokości, na której oni by chcieli. No i jest tu całe spektrum problemów, bo po pierwsze sami się nie mogą dogadać, na jakiej wysokości ta woda ma stanąć. Po drugie, Rosjanie uważają, że są silniejsi, Amerykanie też uważają, że są silniejsi, a to już realność jest taka, że nie potrafią ocenić. A po drugie, wcale regionalne państwa nie chcą się zgodzić na tą protekcję tych państw. No, zwłaszcza Turcja właśnie nie chce się zgodzić. I ta polityka amerykańska według Erdogana obciąża Turcję i jej przyszłość. I dlatego to tak postępuje. Również Iran się nie chce zgodzić, który ma... Generalnie wszyscy traktują Syrię i północny Irak, całą tą wojnę, jako pewną taką próbę sił w regionie wszystkich po to, żeby się zmierzyć i stworzyć nową równowagę. I to powinno być surową lekcją również dla nas. Co się może wydarzyć, gdy hegemon wychodzi z pewnego obszaru, powstaje próżnia strategiczna i jakie są niepokoje, prawda? Ale Turcy i Iran w szczególności, ale też Saudowie wcale nie chcą zgodzić się, że ktoś ponad ich głowami będzie tutaj regulował stosunki.
Bo na jeszcze jednego sojusznika Stanów Zjednoczonych możemy teraz spojrzeć, czyli Arabię Saudyjską, lojalny amerykański partner.
No, z tą lojalnością to po prostu jest Bardzo trudne, co to znaczy lojalność w stosunkach międzynarodowych. No, przecież niewdzięczność jest walutą w stosunkach międzynarodowych. Nie, znaczy wdzięczność nie jest walutą w stosunkach międzynarodowych.
Niewdzięczność?
Po prostu.
Iran, który nagle też zmienił się, przynajmniej optyka patrzenia na Iran, prowadzi swoją mocarstwową politykę, czy też politykę podporządkowaną któremuś z interesów na świecie, rosyjskiemu albo amerykańskiemu.
Nie, myślę, że Iran próbuje w trudnym otoczeniu, przy chaosie u swoich granic, próbuje znaleźć właściwą drogę dla siebie, tak jak ją postrzega, do tego, żeby mieć prosperity i się rozwijać i mieć mocarstwową rolę. Pamiętajmy o tym, że Iran zajmuje kluczową pozycję w zakresie wychodzenia na Zatokę Perską, kontroli linii komunikacyjnych na Oceanie Indyjskim i również w kontekście nowego jedwabnego szlaku. Więc ma znowu kluczową rolę i ta gra irańska jest naprawdę grą o kolejne dekady. I to samo Turcja zresztą w tym kontekście, że jest kluczowa, jest na skrzyżowaniu wszystkich dróg w Lewancie, jest na nowym jedwabnym szlaku, stabilizuje Morze Czarne i wschodni basen Morza Śródziemnego. No bez niej się nie da rozwiązać kwestii syryjskiej. Więc wyobrażam sobie, jak polityków w Ankarze denerwują te rozmowy rosyjsko-amerykańskie po prostu bez nas. No co to w ogóle jest?
Z kolei polska polityka zagraniczna koncentruje się wokół próby budowania państw Europy Środkowo-Wschodniej. Czy z punktu widzenia analityka, tego, który patrzy na sprawy globalne, to jest jakieś ważne wydarzenie?
W sensie idei i w ogóle docelowości jako modelu jest to kluczowe, żebyśmy złapali własną siłę, bo bez własnej siły, mówię o Rzeczpospolitej, jesteśmy tylko ciągle imitujemy jakąś politykę, albo w zakresie bezpieczeństwa imitujemy, świecimy blaskiem odbitym z Waszyngtonu, a kiedyś z Londynu czy Paryża i te wszystkie państwa w regionie nie orientują się na nas, ale de facto na Waszyngton, prawda? A w zakresie gospodarczym świecimy blaskiem oczywiście z Berlina czy z Unii Europejskiej, dlatego że wszystkie te kraje regionu są w dużym stopniu zależne od Niemiec. I dlatego jest to w sensie praktycznym, słyszymy ciągle o pomysłach, ideach, ale w sensie praktycznym ciężko z tego coś wykuć. I moim zdaniem, w takim szerokim kontekście, bez zastanowienia się, jak odwrócić skutki dualizmu na Łabie, wiemy, prawda, co to było, to będzie bardzo ciężko skonstruować coś w Międzymorzu i takiego autonomicznego, takiego z źródłem siły pulsującej. Musimy bardzo się poważnie zastanowić w Polsce, jak ostatecznie odwrócić skutki dualizmu na Łabie, który powstał po odkryciach geograficznych i spowodował, że jesteśmy peryferiami w systemie i tylko non-stop eksportujemy albo ludzi na zachód, albo mamy niską marżowość.
Ale proszę opowiedzieć, co to jest ten dualizm na Łabie?
Generalnie źródłem siły w stosunkach międzynarodowych, poza tym, że jest pieniądz, to przede wszystkim źródłem jest to, że się jest na głównych skrzyżowaniach handlu światowego i się uczestniczy w tym handlu. W związku z tym jest możliwość akumulacji kapitału. Po tym, jak Kolumb i inni popłynęli na zachód, czy też wokół Afryki, w zachodniej Europie ruszyły wszystkie procesy gospodarcze, powstał kapitalizm w rozumieniu takim, że powstał pieniądz i obrót pieniądza. Najpierw były, prawda, Hiszpania, Portugalia, Niderlandy, Francja, Wielka Brytania. Wszystkie państwa strefy brzegowej Europy zaczęły być bogatsze i lepiej rozwinięte, społecznie zmodernizowane i mające lepszą armię i tak dalej, i tak dalej. A my staliśmy się zapleczem surowcowo rolnym i nie załapaliśmy się po prostu. No i na Łabie mniej więcej przebiegała ta granica. To uwsteczniło nas przez kilkaset lat. I staliśmy się tylko jak gdyby strefą zgniotu między wielkim mocarstwem lądowym Rosji, która jest słaba ekonomicznie, ale geograficznie decyduje o układzie stabilizacji w Europie i w ogóle w Eurazji, a Europą Zachodnią, która ma pieniądze i rozwój. W związku z tym za każdym razem oni dealują nad nami. A każde napięcie pomiędzy nimi jest ogniskowane w strefie zgniotu, w której my jesteśmy, wszystkie państwa szeroko pojętej na przykład monarchii habsburskiej, tak? Bo nie jesteśmy sami w stanie przekroczyć tego poziomu <coughs> i jak gdyby bez złamania w jakiś sposób tego jesteśmy tylko albo w strefie rosyjskiej czy sowieckiej, bo oni poszli aż po Łabę, prawda? Albo jesteśmy w strefie, no powiedziałbym, Zachodu, bo Amerykanie, będąc hegemonem po 1989 roku, poszli aż po państwa bałtyckie, rozszerzając NATO, a teraz właśnie jest kwestionowana to, czy w realności oni rzeczywiście są w stanie, Rosjanie kwestionują, testują, pokazują, że w realności nie są w stanie chyba ci Amerykanie zagwarantować bezpieczeństwa Bałtom, a może i Polsce. I to jest właśnie to, co się dzieje na wschodniej flance. Innymi słowy, to jest oczywiście gra o naszą niepodległość, ale z drugiej strony jest to pewna tylko imitacja bardziej takiego prawdziwego problemu, którego rozwiązanie docelowe zmieniłoby raz na zawsze tą historię. No ale to jest już naprawdę zadanie dla Herkulesa, prawda? Czyli kluczem jest odwrócenie dualizmu na Łabie. Natomiast no jak to zrobić, to naprawdę niech ktoś to wymyśli, prawda? To nie jest proste.
I to z tym zadaniem zostawiamy Państwa na chwilę, a piosenka, jakiej posłuchamy, to
No, co pan redaktor zaproponuje po prostu.
jest prawda. Konrad Abramowicz bił brawo, ale to nie było brawo dla pana i dla pana wypowiedzi, tylko to była informacja, że piosenka, którą mieli państwo posłuchać, to trzeba odsunąć w czasie. Bardzo serdecznie panu dziękuję za wizytę w studio. Jacek Bartosiak, Centrum Analiz Klubu Jagiellońskiego, był gościem Poranka Wnet. Jeszcze jedna informacja o pana książce Azja i Pacyfik,
Pacyfik i Eurazja.
Pacyfik i Eurazja o wojnie.
O wojnie.
To jest książka, którą można przeczytać, bo pan ją napisał.
Tak jest.